Witajcie kochani, Grupa Eksploracyjna NŚ KAZAN. Na dzisiejszy odcinek Państwa zabiorę do kaplicy poświęconej sercu Pana Jezusa w Jaszczurówce. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba, a co się tam kryje za mną, to zaraz zobaczycie. A historię oczywiście będziecie widzieli też na filmie. Kochani, przeszliśmy przez drogę, teraz trzeba uważać, żeby auto nas nie walło jakieś. Jesteśmy już na szlaku architektury drewnianej w Jaszczurówce. To jest kaplica na Jaszczurówce, dokładnie tak się nazywa. Więc powiem trochę historii, że ufundowana jest przez rodzinę Uznańskich, wybudowana została w latach 1904 do 1907 w stylu zakopiańskim. Według projektu Stanisława Witkiewicza obiekt wznieśli góralscy cieśli pod kierunkiem Aureliana Blachy. To taka właśnie jest ciekawostka. Jeszcze co się dowiedziałem, to że tu ten cały Aurelian był prawdopodobnie projektantem ołtarza głównego w tej kaplicy Jaszczurówce. Co tu jeszcze takiego ciekawego? Po obu stronach rzeźbionego drewnianego ołtarza znajduje się kolorowe witraże. Z prawej Matka Boska Częstochowska z herbem Polski, z lewej Matka Boska Ostrobramska z herbem Litwy. Ołtarze boczne autorstwa ludowego rzeźbiarza Józefa Janosa z Dębna wystawiono w 1954 roku. Więc to wszystko pokażę, co się znajduje w środku. Zobaczcie, jak wygląda ta właśnie kaplica na Jaszczurówce. No i kochani, znajdujemy się już przed samą kaplicą. A jest napisane, że można tutaj sobie przyjść na mszę świętą, gdzie odbywa się w niedzielę od 10 do 17 są msze święte. Można przyjść się pomodlić. W inne dni również można przyjść sobie Odpocząć tutaj w cieniu, pomodlić się, zażyć kawałek Ducha Świętego. Więc teraz my będziemy wchodzić do góry i pokażę Państwu te witraże, ten ołtarz jak wygląda. Później będziemy dookoła tej kaplicy, więc mam nadzieję, że będzie bardzo dobry materiał.
Przepraszam pana. Przepraszam pana, mogę autograf? Jestem wielkim fanem.
Popatrzcie, kogo spotkałem jeszcze na tym.
Cześć!
Leszy z Warszawy przyjechał do Zakopanego, do Jaszczurówki. Jest oczywiście gościnnie z nami, gdzie on kręci swój materiał i do niego też wchodźcie na kanał Leszy, bo on będzie całkiem miał inny content nagrywania tego, co ja nagrywam tu teraz. Więc my całkiem inaczej nagrywamy, ale Leszy jeszcze inaczej.
Dwie różne perspektywy. Z tego samego miejsca.
Tak, tak. Jest z nami tutaj, miał dzisiaj wracać, ale jednak go góry zatrzymały. Więc będziecie mieli Państwo jeszcze dodatkową niespodziankę u niego na kanale. Tak jak wspomniałem, pokażę Państwu teraz, co jeszcze znajduje w środku. Te ołtarze, ołtarz jeden, te witraże i później obejdziemy sobie dookoła. Tutaj trzeba być bardzo cicho, bo tutaj ludzie przyszli się modlić, więc nie będę się może nic odzywał, ale pokażę Państwu, jak to wszystko wygląda. Kochani, tutaj jest oświecona, no i to sobie. Popatrzcie, jaki ładny styl. Wszystko z drewna. Po prawej i po lewej stronie konfesjonału, gdzie można się wyspowiadać. Lampion z drewna. I tutaj po prawej stronie i po lewej właśnie są te malowidła piękne. I ten ołtarz słynny, znaczy malowidła, witraże. Piękne po prawej i po lewej i ten słynny ołtarz właśnie zrobiony, gdzie po lewej stronie jest Matka Boska Częstochowska, a po drugiej Matka Boska z czego? Nie mam podpowiedzi niestety, ale jak będziecie wiedzieli, to dajcie znak w komentarzu. Bo ja sobie teraz zapomniałem, ale sobie przypomnę. Ale pokażę Państwu tak. Są obrazy Droga Krzyżowa. Po jednej i po lewej stronie. Najświętszy Sakrament. Piękne róże. Widać, że jest zadbane. Naprawdę coś pięknego. A największe witraże piękne z malowidłami są tutaj. Zobaczcie. Po jednej stronie i po drugiej stronie. Z godłem Polski.
To wygląda pięknie. Więc pozwolicie, kochani, że ja sobie na chwilkę usiądę i pomodlę się, aby ta noga moja do końca się wyleczyła. Kochani, jeszcze powiem za chwilę krótką historię. Natomiast byłem właśnie w środku, porobiłem kilka zdjęć ciekawych, będziecie widzieli to w relacji też. A już za chwilę jeszcze pokażę, co jest tutaj dookoła. Więc teraz jeszcze chwileczkę powiem trochę historii nowej i za chwilę obejdziemy dookoła. Chciałbym przekazać jeszcze taką ciekawą, istotną rzecz. Taka ciekawa, istotna rzecz, proszę Państwa, że całe otoczenie wokół tutaj tej kaplicy i schody, te murowane, co są tutaj właśnie położone, ufundowała fundacja. Fundacja ma nawet tutaj, kochani, logo. Fundacja Koła Zakopane nie w Polsce, ale w Chicago. Proszę Państwa, Zgromadzenie Księży Marianów, cały opis, tablice informacyjne. <clears throat> Tu jeżeli ktoś chciał poczytać, dowiedzieć się. Również bym chciał wesprzeć, tak jak ja teraz niedawno wsparłem, że jest w środku w kaplicy skarbonka, gdzie można na utrzymanie tej skromnej właśnie kaplicy jakiś tam mały datek wrzucić, symboliczny, na szczęście. A za te datki, co są właśnie wrzucane do tej skarbonki w środku kaplicy, jest utrzymywana właśnie ta skromna kapliczka właśnie na Jaszczurówce. Jeszcze powiem Państwu taką ciekawą rzecz. Zapraszam ze mną. Kochani, taka ciekawostka jeszcze, że tą właśnie kaplicę na Jaszczurówce, jej nazwa pochodzi od żyjących niegdyś salamander plamistych, nazywanych przez górali jaszczurami. Akurat miałem taki przypadek, że przedwczoraj, jak szłem szlakiem, to widziałem właśnie taką jaszczureczkę. A kaplicę pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusa Fundacji Rodziny Uzdańskich projektował po prostu Stanisław Witkiewicz w roku 1851 do 1915. Teraz sobie, proszę Państwa, obejdziemy dookoła tej jaszczurówki i pokażę Państwu, co się znajduje wokół. Bo środek widzieliśmy, tutaj kawałek z zewnątrz widzieliśmy, a teraz będzie środek. Więc dziękuję serdecznie za uwagę tej historii, ale to nie koniec, jeszcze pokażemy.
Piękne schody drewniane. Wszystko odnowione. Kochani, moi drodzy, jeszcze chciałbym jedną rzecz powiedzieć, taką bardzo irytującą. Nie chcę przeklinać, ale chyba muszę. Ale lepiej, nie? Bo jestem w świętym miejscu. Ale naprawdę taką trzodę robią tu niektórzy ludzie, przeważnie pewnie jakieś wandale młodzi, że to nie jest do pojęcia. Normalnie jest to chore. Przyjdą i zrobią taką naprawdę trzodę, napierdolą tam wszystko. Proszę zobaczyć, jak popisali. Popisane, zdewastowane, wydrapane. Ludzie kochani, tego się nie robi w takich rzeczach. Czy wyście są, no miejscach, przepraszam, czy wyście są normalni, zamiast dbać o to, jest ładnie, kurde, pięknie. To nie, przyjdzie taki jełop i kurwa namaluje pisakiem i zdewastuje drewno, co kosztuje miliony. Jak to ma być później wszystko ładne, piękne? Przecież z naszych pieniędzy, my ludzie się staramy tutaj, żeby to ładnie wyglądało, a nie przyjdzie, nie pomyśli, wydrapie, zadrapie, o Pan is dead, kurde, o Marian Kalisz. Mądre to ludzie. Takich rzeczy nie wolno robić, nie robi się. Powinni ludzie zabronić takich rzeczy, powinna być kara za to, kurwa. Ale przepraszam jeszcze raz za moje wulgaryzmy i za to, bo jak to zobaczyłem, to aż mi ciśnienie podbiło się 100, 200 na 380, więc no nie da się, no nie da się, prawda? No więc, kochani, teraz obejdziemy sobie na spokojnie już dookoła tej kaplicy pięknej i zobaczymy, co się kryje z tyłu. Kochani, widzieliście na filmie, byłem w środku, witraże piękne, jak słońce ładnie dochodziło do środka, ale tak wygląda z zewnątrz właśnie witraż. Nie widać, że to jest witraż praktycznie, a w środku się odbija ładny kolor, ładne kolory, więc na zewnątrz tak to właśnie wygląda.
Przejdziemy sobie teraz dookoła. Proszę, zobaczcie, następny witraż, następny witraż. To jest właśnie ten główny witraż, proszę Państwa, co jest już za kratą nawet, bo on jest najważniejszy. Ten witraż jest właśnie najważniejszy niż te pozostałe. I oczywiście do kolekcji foteczka. Tak jak wspomniałem, te wszystkie kamienie dookoła są ufundowane przez fundację z Chicago. Zobaczcie, kamyka do okien, do tych witraży, do tamtych u góry. I tu jest drugi ten witraż właśnie też za kratą, żeby przypadkiem się nic nie stało, bo one są bardzo drogie. A są właśnie, to są te cenne witraże z Matką Boską i z Józefem, gdzie nie ma ich tam dalej, tylko są dwa właśnie na ołtarzu. Bardzo piękny, bardzo piękna kaplica. Jestem bardzo podziwiony. A tutaj jeszcze jest taka ciekawosteczka, że tutaj to jest chyba wyjście to dolne, czy nie? Tak. Tu są podziemia właśnie, ale zamknięte. Podziemia właśnie tej kaplicy, gdzie można zwiedzać po ustaleniu terminu w cyrchli, tam u tych Dominikanów. Co się znajduje w środku? Niestety chciałbym pokazać, a nie mogę, bo jest zamknięte. No ale ważne, że zobaczyliśmy środek i dookoła.
A wiadomo, urbex to nie wandalizm, więc nie będziemy tam wchodzić na siłę. Pamiętajcie o tym, drodzy moi.
Tak, urbex nie wandalizm, a my oczywiście materiał historyczny pod kątem robimy, ale nie niszczymy, zostawiamy tylko po sobie zdjęcia i filmy. Nie wolno dewastować, tak jak wspomniałem już wcześniej. Bo takim ludziom, co dewastują, powinni łapy urżnąć u samej życi.
Jest jakiś kufer stary.
Więc to by było na tyle. Pokazałem Państwu kaplicę na Jaszczurówce, czy dzielnicy Zakopanego, co mieści się w środku, ołtarz, z zewnątrz, obrazy, konfesjonały, wszystko, co jest, co zobaczycie. Trochę historii powiedziałem. To by było na tyle. Dziękuję oczywiście serdecznie za nocleg w Willi Skoczek, gdzie serdecznie zapraszam na Mrowce 17A do Lucjana, naszego dobrego przyjaciela, gdzie od kilku lat już tutaj jeździmy w Zakopanem.
Jest bardzo miła atmosfera, tanio, sympatycznie, miło, z widokami na góry. A ja dodatkowo jeszcze dziękuję oczywiście Leszemu, który jest z nami gościnnie, gdzie robi swój materiał, ja robię swój materiał.
Dziękuję również.
Wejdźcie do niego na kanał, bo warto, bo tam jeszcze dla Was będzie specjalna niespodzianka, jak wspomniałem. A jak napiszecie w komentarzu u mnie Leszy i co kryje w tej niespodziance wątek, to dostaniecie do mnie prezent.
Dostaniecie kupon na zakupy.
Nie, uścisk prezesa. <laughs> Natomiast dziękuję jeszcze raz serdecznie Leszemu, dziękuję operatorowi kamery, dziękuję oczywiście Lucjanowi, gdzie ma willę Skoczek i oczywiście dziękuję Wam, drodzy widzowie, bo gdyby nie wy, to by mnie też nie było, bo by mi się nie chciało robić, a wy oglądacie to, więc jest okej. Więc dziękuję serdecznie partnerom na końcowej planszy również, gdzie mam dobre słowo, otuchy i wsparcie. Więc tyle byłoby na temat. Kończę tutaj właśnie ten materiał z Jaszczurówki, z kaplicy. Żegnam serdecznie. Kazan solo materiał. Jesteście the best. Zapraszam na moje nowe produkcje już niebawem jeszcze.